Witam was serdecznie, widzowie. Sorry, że dawno nie było odcinków. Zrobiłem odcinek, bo miałem grać dzisiaj w Brawla, ale no, mój kolega podał mi klub, którego nie mogę znaleźć. Ale klub w Brawl Stars, spokojnie. Na początku zmieniłbym se skina z Naruto. No bo wiadomo, tu rzeczy z Dragon Balla wszystkie mam. Oprócz Lotni Shenrona. No to dobra. Lecimy ze Son Goku. Lecimy Son Goku. Zamiast miecza Anbu damy. Ja to jest Anbu? To jest miecz Anbu. Nie, to jest wężowy. To Anbu jest tu. Miecz Anbu. Więc damy sobie to. Ustawiłem to, bo jakby Goku dostał w pierdziel i leciał. Let's go. Jakiś Stacho gra. Że nadal są zadania do klika. Chwila. Klik chyba nawet. No, klik chyba był w tym karnecie. No, klik jest w tym karnecie. Jak będzie klik pewnie zadania, to nie zadania. O! To jest ładne, prawda? Widzowie? Sorry, że za dźwięki, ale moja mama sobie robi kawę. Wpada. Proszę, dobijcie 10, znaczy 100 subów. No bo na 100 subów zrobię wam piosenkę o nazwie Parówy. Nie będzie tam bitu niestety, no bo aż taki zaawansowany nie jestem. Czekajcie, tylko wyłączę. Ale fail, ale fail. O, pyk. Let's go. Zielone. Widzicie, o tym właśnie mówię. Jakby Goku dostał ciosa od wirusa. I tylko krzyczał, a jak boli! Sorry, że nie było odcinków, ale też byłem na wakacjach. Pewnie będę miał za to 50 unsubów. I będę miał 0, bo nawet tyle nie mam. Przydałaby się ta aplikacja, bym tu dodał tą smutną pioseneczkę. No, nie pamiętam, jak to się nazywa. O, tata mi później zainstalował. I w następnych tych będzie montaż. Może nawet będzie dźwięk John Cena. Czasem.
Tu, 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 tu. U, żeby stąd nie skakać. O, ładna broń. To jest dobra broń. Więc sobie ją wezmę. To jest lagi. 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 Chwila, już nie ma jeszcze jakiejś kapsułki. W ogóle, że myślałem, że to Sakura z Naruto jest. To jest po prostu... <clears throat> Co? To wilk! Wilk, wilk, wilk! Do widzenia. Zabrałeś mi HP? No to teraz mi je dasz. Co jest? Zabrałeś HP, no to je dasz. No. Chwila, to jest... To jest surowe mięso przecież. A, że moja postać może jeść surowe mięso. Dobra, walić, idziemy do strefy bezpiecznej. O! Kurde! Czy to... A, kondycja mi się regeneruje. O kurde. O. Tam leci chyba... Ja tam czasem nie ma... A tam czasem nie są kapsuły. Czasem... Mógłbym iść po kapsułkę, ale tego nie zrobię. Mógłbym iść, ale tego nie zrobię. No bo po prostu jest za duże ryzyko, że mnie strefa dopadnie. A w minutę i tak gówno zrobię. Go, go, go. Patrzcie to. Ra, sen, shuriken. Ja tą emotkę lubię. To pasuje do Goku, no bo to... A, ja jestem głodny. Muszę sobie zjeść ramen. Nie wiem, co tam lata. Ale to pewnie są te kapsułki.
Kurwa, mam wysiedziane i tak się usadowiłam, jest chuj.
Czekaj, czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę. Dobra widzowie, już wróciłem. Musiałem troszkę ucieszyć moich rodziców, żeby tak głośno nie rozmawiali. O kurde! Co? Aha, no tak, oni pewnie autem jadą. No. Tak to jest Fortnite. Czekaj, strzelaj! Na co, że jestem? Czekaj, może ich namierzę z tego, gdzie są. Dobra, widzę ich tam. No strzelajmy. No strzelajmy.
W ogóle gratuluję, że pojawili się na odcinku ci ludzie, jak mnie oglądałem. Son Goku? Sorry, że nie było odcinków, naprawdę. Co on ma? Co? What the? What the? W ogóle jak macie jakiegoś znajomego, znajomą, no to powiedzcie, żeby dał mi suba. Psa poproście na przykład. Psa rodziców. Sarny, kuny, jelenie. Psa, kota, rodziców, czy co tam macie. Psa, kota, rodziców. Jakby co to jest prank jeden. Chwila! Stój, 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 stój. Grzybek? Dobry grzybek. O kurde! To. Myślałem, że coś mnie chce... Ninja. Zmierzam ku obronie lokacji. Ty, ale się kamufluje! Do widzenia. Do widzenia. Ktoś tu otworzył drzwi. Tu ktoś jest. No i jeśli ktoś jest, no to pewnie mi strzeli ostrego gonga. To w ogóle mnie nie naruszyli, a ja kogoś zabiłem. Beczka. Beczka, beczka. Myślałem, że tu ktoś stoi, a to jest słup. No, ten gościu naprawdę pochwała. Dobry pomysł. Miau, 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 miau. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Aaaa! O kurde! Ktoś gdzieś strzela kamehameha. Jestem specem, ale może od razu wejdę w poziom ultra instynktu. Świecić moją gołą klatą. Tam ktoś jest? Dobra, nie będę marnował tak dobrej... Nie będę marnował naboi do tak... Dobra.
Ktoś we mnie... Co? Powaliło? Powaliło? Zejdź tu na dół, lamusie. Chodź na dół, lamusie. Oła! Kurde. Tam jest. Bambik mnie zabił. Bambik. Ty kurde. Rodzina Bambików. Kropków. Kropków, jakby to powiedział mój kolega. Nie mam nic do żadnego kropka. Oprócz szacunku. Ale pozdro do dla Wiktora. Pozdro dla niego. Teraz, czy wy też ciągle teraz macie w uszach ten dźwięk? Kame, kame, ha. Sorry, że wydarłem japę, ale... Hej, hej. Co jest? Stop. Stojak mi się przestawił. O, a tu w ogóle jestem ja. Hello. Założyłem odwrotnie koszulkę, bo jest mi gorąco. Założyłem na potrzebę odcinka. Żeby mi YouTube bana nie dał. Tym bardziej, że nie chcę świecić klatą. To ja, Son Goku, część została z... Może Fortnite? Oj, podliście. Wiem, że Dragon Ball to znaczy smocze kule. Żeby mówić smocza kula. Weź ty Fortnite. Prosiłem, żebyście mi dali darmowego Goku. A wy co? A wy głupi? No. Co to jest za... Aha. Dobra, teraz sobie mówią. Cicho bądź, spocony Maciuś. Jeszcze jeden mecz zagram. <clears throat> To będzie dość długi odcinek, żebyście mieli co oglądać. W sumie dzisiaj robię daily. Robię daily. Jeszcze jeden odcinek wpadnie. O. Jeszcze jeden odcinek dzisiaj wpadnie. Nie wiem o której, ale wpadnie, więc śledźcie kanał. A wpadłem do wody. I wbijajcie na TikToka, no bo na TikToku jest trochę więcej. To nadal... A no, nadal jest Darth Vader. Tyle aktualizacja Darth Vader jest ciągle. Mam nadzieję, że Darth Vader zostanie na zawsze. Gdybym znowu dostał pierdzielce na punkcie Star Warsów, to dostałem na punkcie Naruto.
To miałem dźwięk ładowania Kamehama w uszach. Co? Tam cheater jest jakiś. Ej, cheater! Patrzcie tam. Tam jest cheater. Lata nienaturalnie szybko. To jest cheater. A jeśli ktoś zna jego nick, no to zgłoście go. Powie mi ktoś, czemu tam jacyś ludzie są? Jakieś nubki? Nie chcę się z nimi... Co? Dobra, dawaj mi broń szybko. Dawaj mi szybko broń jakąś. Dobra, rewolwer klasyczny. Nie, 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 nie! Nie, dawaj mi karabin! Najlepiej taki z wow. Chłopaki też mogę? No, też mogę? Czy też mogę? Mogę? Nie, to nie no. Naruto cię spotka i ci szczeli Rasen shuriken w gębę, a masz! Ej, słyszałem, że cię mama nie podcięła włosków. No to o, proszę bardzo, podcinam ci włoski. Hop, hop, hop. O kurczę. O kur... O kur... Co? Od kiedy oni tak wysoko skaczą? Co tu małpy są?
Łacha dzisiaj wziął, co stał za mną. Przyjechał później,
Ja czasem tych NPC-ów nie rozumiem. Co? Ja kogoś za...
A ja się śmieję zawsze, że pancia w aucie.
What? Ja kogo... Aha, to jest coś. A jeszcze ktoś próbował mnie zabić, to jest chyba... Urwega. Dawaj mi naboje. Biegnę. Skrzyneczka. Nienaturalnie leżące przedmioty obok niej. Domino! <laughs> Haha! Jestem jak domino! <laughs> Haha! Dzisiaj robię daily, może nawet 3 odcinki wpadną. Może jeszcze 2 nawet wpadną. Ale na pewno będzie jeszcze jeden odcinek. No chyba, że zapomnę, to mi wybaczcie wtedy. Cieszcie się, że nagram jeden odcinek, chociaż jak nie nagram drugiego. Hop. O tak! Robi wrażenie.
Ciekawe, ile to za
Jest!
No tam stoi na pewno ci da, nie?
Dobra, piła jest mocna, może kogoś może rzućmy tam. Dobra, rzućmy w tamtą budowlę.
To jest tam
Iś.
Pierwsza linia.
Trochę
Właściciel 25 koła za 2,8, a na klatce 2,2. To jest lata.
rozgrzana piła.
Jest kurwa ruina, bo masło też sobie
Dobra, walić tą piłę. Bierzemy to.
ostatnio.
Spider-Man!
Było przy dwa też nowa
Ja już nie.
Goku Spider-Man! Wii.
Ja mam wrażenie, jak odpalę ten samochód albo jak podjadę pod chatę i go zgaszę, to mi śmierdzi.
Kurde! Szupi leci.
Kurwa diesel.
On mówi tak, jeszcze tam jest właśnie
Jestem zniesmaczony. To, co tam?
Potrafi helikopter, potem dostaje dawkę ropy w przeliczeniu na woreczki.
Skrzynia? Co? Aha. Tamten boks latający.
I za jego ropy dostało to będzie
Nie, nie, nie.
Ale to co
Nie, i tak mam cały ekwipunek wywalony.
Nie, on to na przykład w komputerze, tam walnąłem, wcześniej przestawiła worek, który dostawała powietrze do mieszanki, a nie że jak to będzie dym.
Chwila, zobaczmy gdzie... Nie, nigdzie w pobliżu mnie nie ma kapsułki. Wygląda jak Kamehausa, oryginalny Kamehausa też. Dobra, zamiast tego rewolwera.
Nie wiem, jak to gdzieś, mówię, że coś tam kurwa jest.
Co?
No przecież ja jechałam nim, kurwa, on nie dymił.
Ultimate skrzynia jakaś. Dawaj.
Zobaczyłem,
Strzelbę.
Ale to nie było 3,5 koła, kurwa, bo
Karamba. O, karamba.
nie, bo to też możliwe, że coś do kurwa, no, kurwa, no i kurwa podane.
Co to? W ogóle napiszcie mi, co to są za latające rzeczy tam. Bo to kapsułki z mocami mitycznymi na pewno nie są. Ale to jest na pewno kamień Indiana Jonesa.
Nie wiem, ale powiem ci, że
Albo coś innego.
przyjdzie ten moment,
Przez to zagubiony kamień.
Na pewno.
I poleciał kamień w wodę. Dosłownie.
który kurwa dzień
Nie, nie mów, że ja na kogoś go zrzuciłem.
na wyjazd, a ja jadę kurwa
Dobra, wbijamy się tu.
benzynie.
I Dzik i Edek gotowi do akcji.
Za 60-70 tysięcy i mieć w chuju, dlatego ja to się pracowałam, a nie kurwa 120 koła i żaden mechanik to nam kurwa nie ogarnie.
Idź tylko do... Znalazłem moment. Stitch, gdzie jesteś, Stitch? Nie, no nie będę mówił. Nie mam nic do chorych.
Tu ci nikt nie ogarnie,
Oprócz szacunku, pamiętajcie. Pamiętajcie, aby stosować Ibuprom.
Tak, ja ci pokazywałam,
Dum, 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 dum. Ibuprom Max pozwoli wam wyzwolić swoją energię. Dum, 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 dum. No.
Goku, możesz się nam tak tu nie wypinać?
Chociaż nie, chyba może
Coś tam powiedzieć,
Ja se zasłoniłem. Wy też se teraz zasłońce najlepiej. Jego dupy.
A reszta jest na mieszkanie i chuj, żeby się nie spłacał. Jak się będzie kręcić mieszkanie, to zobaczysz,
NPC on para to sautraż.
bo się z pierwszego mieszkania i z drugiego dookoła coś kurwa kredyt.
No chyba coś powaliło.
A kredyt to mogę tam dać, kurwa, to muszę wziąć młody mieszkanie.
What? Jaką to ma logikę? Chyba logikę na poziomie Minecrafta, czyli żadną.
A też był i miał, kurwa, takiej, wiesz, 5 i
Bo Minecraft nie ma logic. No chyba, że spadający piasek.
A mój kuzyn co zrobił?
miała kredyt, no, 120 tysięcy, czy tam 200 płacić mieszkanie, to mieszkanie tam 75 metrów.
Czemu moi rodzice znowu się drą na siebie?
100 tysięcy zostało, nie?
A co mój kuzyn zrobił?
Nie znowu, ale krzyczą na siebie teraz.
Kupił mieszkanie koło siebie.
Nie wiem czemu.
W tych blokach. Kupił chatę. 3 pokoje.
Tu tam robisz, to człowiek się kurwa bał.
I mu spłacają, kurwa.
No mówiłem, żeby mówili ciszej, no.
Bo nie było stać, bo finansowe było kurwa zerowe i jakieś
Przez nich jeszcze odcinka nie będę mógł wstawić. To już będzie przesada. No, o, mamy kamehę!
A tu ja nie.
Mamy kameha.
Ja to pomysł
Montażysta nie musiał dodawać pierdów. Jestem taką żenadą.
działka,
Jestem żenła.
działka kurwa 1000 metrów, zrobić kurwa mały blok na socjalne albo na
Kame. Dobra. To. A tam kolejna jest. No dobra, ja lecę na Kinto. Do bezpiecznej strefy.
zrobić 1000 metrów, byłby podstawy. Rozkurwił to wszystko. 1000 metrów to sporo.
Sorry za przekleństwa.
Będzie robił.
Ale moja mama po prostu tam jest.
Żele nic gmina buduje zostaje.
Leniwa Laguna. To czasem nie miało się nazywać Daily Bugle cały czas? Może się zmieni jeszcze na Daily Bugle. Chyba im się totalnie ten Spider-Man znudził. No jest po... Co?
Trzeba być odważnym, ale zobacz, Rumcajs, chata wielka, bloków było pełno, porobił kurwa domy.
Jak mogę do tego?
Ale zobacz, Rumcajs, stary
Jestem ciekaw, czy jest jakiś youtuber, co tak długie odcinki w ogóle nagrywa jak ja.
porobił Śląsk, porobił kurwa chatę na 4 mieszkania.
Wynajmuję coś. Toaleta tam jest dwa pokoje.
Bo chyba już pół godziny ten materiał trwa.
I co? Z takiego kurwa dużego domu.
Wiecie co, sprawdzę może? Nie, 22 minuty.
No to do komplety
22 minuty, to jednak jest spoko.
Przecież mówię, czuję jakby
Niektórzy po 30 minut nagrywają.
Teraz już
Hopsa.
Mieszkam miesiąc
Co? Co to było?
Może zrobiłby sobie hangar i mógłby sobie pomalować.
Co to było? Aaaa.
To nie jest
To jak wygląda tak samo stary.
Można kogoś prankować.
Tak samo stary wyglądam. Co ty pierdolisz?
No popatrz na siebie, siwa broda, kurde, siwe dwa.
<laughs>
To lepiej nie będzie.
Ja się śmieję z tego, co moi rodzice mówią. Chodźmy może do Kame House'u. Gdzie? Myślałem, że będzie Kame House. Bulma tam chodzi. Myślałem, że to Son Goku. Siema Bulma. Siema Bulma. Siema. Siema Bulma. Ale ona ma ryjok w ogóle. Miała ryj jak para. O nie. Oh no. No, no. Oh no, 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 no. W ogóle ja jeszcze nikogo nie zabiłem. Chciałem kogoś wreszcie zabić. Pewnie ktoś zaraz przyjdzie i będę mógł mu złożyć dupsko. Kamehamem. Co? Nowy dźwięk był? Dobra. Ty ktoś gdzieś strzela. Aha. Aha. Bu, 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 bu. Czy wreszcie ktoś zaraz tutaj przyjdzie? Naprawdę chciałbym komuś strzelić Kamehama. Chociaż jedną osobę bym chciał. Tam jest kapsułka. Kapsułka leci prosto na mnie. A jednak nie. Pewnie sobie pójdą po kapsułkę. Ale jaki to ma sens? Przecież oni zaraz umrą. Ja się przelecę po okolicy i zobaczę, że nikogo nie ma.
Już jest tak mała strefa, tak dużo osób. Ja w razie czego. O, jest ktoś! Mecha, mecha! O nie! O nie! O nie! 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 Dobrali się gnoje do mojego ekwipunku. Dobra, A jeszcze ten mój fail. Dobra, widzowie, ja będę kończyć. Miłego wam życzę. A może to mi zainstaluje i będzie montaż. Narka, bajo jajo.